Słuchajcie, to jest oryginalna lampa do B M W G S czy tam R tysiąc dwieście. Lampa została przerobiona właściwie na full L E D. W formie postojówki mamy tutaj taki, e, ścięty ring, który świeci mocnym białym światłem. We wnętrzu, e, zmieściliśmy markowy projektor firmy Koito. E, ten model jest, e, montowany fabrycznie w nowych modelach Lexus czy Toyota. I tutaj obok, w miejsce tradycyjnego długiego, mamy drugi projektor, e, biledowy, już nie markowy, aczkolwiek również świeci mocnym białym światłem. Czyli długie mamy z dwóch źródeł, bo z tego projektora Koito mamy światło krótkie i długie. Projektor sam w sobie jest wyposażony w ruchomy mechanizm, gdzie po włączeniu, e, światła długiego ten mechanizm przewraca, e, przesłonę i strumień światła, jaki się wydobywa ze soczewki, jest dużo wyższy, czyli efekt dłu-, długiego światła.